Cały rynek się zmienił bardzo i to on się zmienił nawet nie przez ostatnie 10 lat, tylko zmienił się, my widzimy właściwie, to są zmiany, które zachodzą w ostatnich latach, a nawet miesiącach, jakby bardzo szybkie zmiany, przede wszystkim związane z większym zainteresowaniem grami darmowymi, które są coraz szerzej dostępne i które są coraz lepszej jakości, bo parę lat temu to te gry darmowe były generalnie, umówmy się, produkcją C-klasy, nie? Natomiast teraz jakby nowe modele zarabiania na tych grach powodują, że coraz większe pieniądze tam się pojawiają i to są bardzo fajne produkcje. No i w związku z tym jakby gracze w naturalny sposób odpływają jakby z wysokoprofilowych gier, takich, które są na półkach po 200 zł, w kierunku gier, gdzie można najpierw zagrać i zobaczyć jakby o co chodzi, a potem ewentualnie, jeżeli się podoba, zdecydować się na płacenie. To z punktu widzenia serwisu informacyjnego to jest pewne wyzwanie, bo po prostu jakby tych gier jest dużo. Tak naprawdę widzimy raczej naszą rolę w kierowaniu uwagi na rzeczy, które są interesujące, tak? Niż jakby na dogłębnym zgłębianiu takich tytułów.